Przed nami 256 odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. Co się wydarzy? Smutek niczym całun przesłoni wszystko, gdy lotem błyskawicy rozejdą się wieści o poronieniu Jimeny. Lorenzo ma kłopot. Margarita nie zamierza rezygnować z wygranej. 256 serialu La Promesa, w czwartek, 23 października, La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 256 w czwartek, 23 października 2025 roku, o godzinie 15:05 na TVP2. Co wydarzy się w 256 odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic? Manuel i reszta rodziny cierpią po stracie dziecka. Pia chce zawrzeć pokój z Petrą dla dobrej atmosfery pracy. Gra w pokera zakończyła się dla Margarity sporą wygraną. Lorenzo próbuje ją przekonać, żeby z niej zrezygnowała. Candela informuje przyjaciół, że zamierza opuścić La Promesę. Zdjęcia z odcinka znajdziesz w galerii poniżej.